Podcast Indianie Blade Twarze ma na celu przekazać interesujące i mało znane fakty związane z dziejami Ameryk.
W tę fascynującą podróż za ocean zabiera nas Jarosław Wojtczak, podróżnik, indianista, znawca dziejów Ameryk, autor wielu książek, w tym największej liczby tytułów z serii Historyczne Bitwy.
Zainteresowanych tematyką zapraszamy do lektury. Link w opisie. Zachęcamy do subskrypcji kanału. Jarku, dzisiaj trochę tak nietypowo. Skąd się wzięły konie w Ameryce?
Konie w Ameryce pojawiły się na długo przed przybyciem tam pierwszych ludzi, wiele tysięcy lat wcześniej, może nawet milion lat wcześniej. Przybyły, podobnie jak pierwsi ludzie z kontynentu azjatyckiego, przeszły przez lądolód, który łączył kiedyś oba kontynenty, w miejscu, gdzie dziś znajduje się cieśnina Beringa, razem z wieloma innymi zwierzętami, mamutami, mastodontami, bizonami i szeregiem mniejszych zwierząt. Kiedy około 30 tysięcy lat temu pojawili się w Ameryce pierwsi ludzie, potraktowali konie jako zwierzynę łowną i polowali na nie tak samo jak na wszystkie inne zwierzęta. I z czasem te pierwsze konie po prostu wyginęły. Ponowne pojawienie się koni w Ameryce nastąpiło dopiero w XVI wieku za przyczyną hiszpańskich konkwistadorów. Wiemy, że Hernan Cortés, lądując w Meksyku ze swoimi ludźmi w 1519 roku, przywiózł także kilkanaście koni. Te konie służyły jego kawalerzystom do walki przede wszystkim. Miejscowi Indianie, Aztekowie i sąsiednie plemiona koni nie znali, więc koń budził od początku w miejscowych ludach strach, przerażenie, a w połączeniu z bronią palną i żelazem, które dawały Hiszpanom ogromną przewagę nad Indianami, nad całymi masami Indian, powodował, że odnosili zwycięstwa i ostatecznie państwo Azteków podbili i zniszczyli. Tu jako ciekawostkę powiem, że pierwotnie, początkowo Indianie, widząc konia i siedzącego na nim człowieka, uważali, że jest to jedno stworzenie. Jedno stworzenie i dopiero zupełnie przypadkowo w trakcie jednej z bitew, kiedy udało im się zabić wierzchowca, ten padając zrzucił z siebie jeźdźca i dopiero wtedy zorientowali się, że to stworzenie to jednak są dwa osobne byty.
Czyli na nowo odkryli konie.
No, w pewnym sensie tak, chociaż z ogromną szkodą dla siebie.
Po podbiciu Meksyku, po podbiciu państwa Azteków, Hiszpanie rozeszli się na wszystkie strony, ruszyli także na północ kontynentu. W ciągu kolejnych dziesięcioleci konie będące w ich posiadaniu się rozmnożyły. Mniej więcej do 1600 roku dotarły aż do terenów dzisiejszych Stanów Zjednoczonych. Mam na myśli Stany Nowy Meksyk, częściowo Teksas, częściowo sąsiednia Arizona. I mniej więcej w tym okresie z końmi zapoznali się pierwsi Indianie. To byli Indianie Pueblo, których Hiszpanie wykorzystywali do prac na swoich ranczach. Oni jako pierwsi bliżej poznali konie, nauczyli się z nimi obchodzić i w niedługim czasie przekazali tą swoją wiedzę sąsiednim ludom, Apaczom z równin i Komanczom. Jeśli chodzi o wejście w posiadanie koni przez Indian, to najbardziej przyczyniły się wydarzenia, które miały miejsce od 1680 roku. Wtedy wybuchło na terenie dzisiejszego stanu Nowy Meksyk wielkie powstanie Indian Pueblo. Indianie zaatakowali osiedla hiszpańskie, zaatakowali rancza, skradli wiele koni. Inne w panice uciekły na prerię i tam, znajdując doskonałe warunki do życia, ogromne trawiaste przestrzenie, mnóstwo tłustej trawy, jak to Indianie mówili, rozmnożyły się i dały początek tym słynnym mustangom. Przypomnę, że słowo mustang pochodzi od hiszpańskiego słowa masteno, co oznacza dziki, nieujarzmiony. Można powiedzieć, że w ciągu mniej więcej 200 lat te dzikie mustangi tak bardzo się rozmnożyły, że około 1850 roku prawdopodobnie stada dzikich koni na terenie dzisiejszych Stanów Zjednoczonych, północnego Meksyku liczyło około 2 milionów sztuk. No to już jest ogromna, ogromna liczba. Oczywiście z czasem konie stały się obiektem pożądania. Indianie zaczęli doceniać ich wartość. Początkowo traktowali je jako siłę roboczą, konie juczne, robocze. Pamiętajmy o tym, że przed pojawieniem się koni Indianie, w każdym bądź razie te plemiona, które zaliczamy do plemion wędrownych, do nomadów, wędrowały oczywiście po preriach, po równinach, ale nie mając silnych zwierząt do dźwigania, wykorzystywały kogo? Czy raczej co?
Psy.
Psy, tak jest, psy. No pies, nawet dorodny, silny pies mógł dźwignąć około 20, może 25 kg ładunku. Niektóre z nich ciągnęły tak zwane włóki, na których składowano dobytek. No ale Niewielkie kształty, niewielka siła powodowały, że nie można było transportować zbyt ciężkich przedmiotów, zbyt ciężkich rzeczy wchodzących w skład dobytku indiańskiego. Dopiero pojawienie się konia, zwierzęcia wielokrotnie większego, dużo silniejszego, sprawiło, że Indianie stali się zamożniejsi, bogatsi, zaczęli żyć lepiej, mogli transportować dużo więcej. Tu jako ciekawostkę powiem, że nie znając wcześniej konia, początkowo uważali go za zwierzę podobne do psa, tylko że większe, silniejsze. Z tego wszystkiego bierze się nawet nazwa konia w różnych językach indiańskich. No najbardziej tutaj znamy nazwę pochodzącą z języka Siuksów, Sunkawakan. Sunkawakan to znaczy czarodziejski pies. Oni w swoich językach nie mieli określenia, nie mieli nazwy na zwierzę, jakim był koń. Więc wykorzystali pewne podobieństwo do psa i nazwali konia właśnie Sunkawakan, tajemniczym albo wielkim, wielkim czarodziejskim psem. Koń sprawił, że mogli przede wszystkim stać się bogatsi, mogli budować większe namioty, mogli transportować więcej dóbr, mogli więcej żywności ze sobą zabierać na swoje wędrówki, ale z czasem uznali, że koń także jest doskonałym środkiem komunikacyjnym. W związku z czym zaczęli dosiadać koni. Trzeba powiedzieć, że ten proces trwał stosunkowo niedługo, bo mniej więcej do połowy wieku XVIII, czyli mniej więcej do 1750 roku, ten proces zapoznawania się z koniem wśród Indian, których nazywamy Indianami z równin albo Indianami prerii, w zasadzie się zakończył. Koń rozprzestrzeniał się na teren dzisiejszych Stanów Zjednoczonych, a także sąsiadującej z nimi Kanady, w zasadzie dwiema, może trzema drogami. Jedna droga wiodła po zachodniej stronie Gór Skalistych, druga wiodła po wschodniej stronie Gór Skalistych, trzecia droga skręcała jakby z pogranicza dzisiejszego Meksyku i Stanów Zjednoczonych na wschód, rozprzestrzeniając się na teren dzisiejszego Teksasu i sąsiednich stanów.
Po zachodniej stronie Gór Skalistych introdukcją czy też rozprzestrzenianiem konia zajmowali się żyjący tam Indianie. Byli to w pierwszej kolejności Szoszoni, Indianie Ute, którzy te konie sprzedawali. Najczęściej sprzedawali, koń był wtedy dosyć popularnym przedmiotem handlu swoim północnym sąsiadom, czyli Indianom żyjącym na terenie Wielkiej Kotliny i Płaskowyżu. Między innymi dotarł do Indian Nez Perce, czyli przekłutych nosów, którzy chyba stali się najbardziej znanymi, najbardziej popularnymi i chyba najbardziej wyrafinowanymi hodowcami wręcz koni. Posiadali ogromne stada, potrafili trzebić gorsze sztuki, kastrowali te gorsze ogiery, pozostawiali tylko te najsilniejsze, najlepsze. Dzięki temu udało im się wyhodować nie tylko bardzo liczne, ogromne stada, ale także szczególną rasę koni, którą znamy dzisiaj pod nazwą Appaloosa. Appaloosa. Ta nazwa zrobiła dosyć dużą karierę, bo nawet powstało kilka filmów westernów, które w swoich tytułach właśnie mają nazwę Appaloosa. Zwykle koń Appaloosa kojarzony jest z dorodnym wierzchowcem, takim centkowanym albo biało-czarnym. I jest to bardzo popularny wizerunek tej Appaluzy, chociaż prawda jest taka, że konie Appaloosa miały różną maść, chociaż te centkowane, pinto, jak to nazywano, weszły chyba najbardziej do świadomości odbiorców. I tu jeszcze jedna mała dygresja, skąd się wzięła nazwa Appaloosa? Prawdopodobnie z pomyłki, ponieważ ci, którzy tę nazwę nadali tej rasie konia, identyfikowali ją prawdopodobnie z sąsiadami Indian Nez Perce, czyli Indianami Paluzę, Paluzę, Appaloosa, Paluzę i tak dalej. Ale to była rasa wyhodowana przez Nez Persów, przez przekłute nosy i z nimi należy ją identyfikować. Stamtąd konie szły dalej na północ, docierały do północnych prerii, później na teren dzisiejszej Kanady, do Czarnych Stóp, Indian Cree i tak dalej. Druga droga, jak wspomniałem, wiodła po wschodniej stronie Gór Skalistych i tutaj głównymi hodowcami, właścicielami koni, tymi, którzy je dalej na północ albo sprzedawali, albo padali ofiarą napadów swoich północnych sąsiadów, byli Komancze przede wszystkim. Zresztą Komancze uchodzili zawsze i uchodzą do dzisiaj za najlepszych jeźdźców wśród wszystkich Indian, jako jedni z pierwszych posiedli konie, jako jedni z pierwszych je oswoili, nauczyli się ich dosiadać. Trzeba pamiętać o tym, że już kilkuletnie dzieci potrafiły bardzo dobrze obchodzić się z końmi. Siedmioletnie dzieci to już uchodziły za doświadczonych jeźdźców, a Komancze byli w tej branży, jeśli można tak powiedzieć, tak doskonale wyćwiczeni, że potrafili z koniem robić praktycznie wszystko. Potrafili kryć się za jego bokiem podczas walki, potrafili podnosić w trakcie jazdy ciężary leżące na ziemi. No to służyło przede wszystkim, ten trening podnoszenia ciężarów służył przede wszystkim po to, aby podnosić i unosić z pola walki swoich rannych bądź poległych towarzyszy. Od Komanczów konie poszły dalej na północ do ich północnych sąsiadów, czyli Indian Kiowa, Arapachów, Czejenów, a później do plemion żyjących w górnym biegu rzeki Missouri, Mandanów, Arikarów, Assiniboinów i tak dalej. I wspomniałem tutaj, że koń był jednym z podstawowych przedmiotów handlu, ale był także przedmiotem walk, kradzieży, napadów.
To jak to było z tymi kradzieżami koni?
Najbardziej bogaci, jeśli chodzi o posiadanie koni, byli Indianie żyjący na południu, czyli na pograniczu Nowej Hiszpanii, tam skąd w zasadzie koń wyemigrował dalej na północ. Mam na myśli tutaj Indian Komanczów, także ich pobratymców Szoszonów. Plemiona żyjące dalej na północy początkowo tych koni nie miały, bądź miały ich bardzo niewiele, w związku z czym koń był bardzo intratnym towarem, obiektem kradzieży często. Północne plemiona sąsiadujące z Komanczami, z Kiołami, często wyprawiały się na południe, aby porywać konie, napadali, rabowali te konie. Dzięki temu stawali się bogatsi, później mogli nawet część tych koni sprzedawać swoim sąsiadom z północy. Te kradzieże, te wyprawy po konie powodowały często wybuch wojen międzyplemiennych, bardzo krwawych często i noszących za sobą dosyć poważne straty. Ta sytuacja trwała mniej więcej do 1840 roku, kiedy południowe plemiona Komanczów i Kiołów zawarły pokój, a następnie sojusz militarny ze swoimi dotychczas wrogami, Arapachami i Czejenami. Doszło do takiego wielkiego spotkania nad rzeką Arkansas, w trakcie którego zawarto wieczysty pokój, a następnie obdarowano się różnymi towarami na znak przyjaźni. I tu ciekawostka. Jeden z najsłynniejszych wodzów plemienia Kiowa imieniem Satang, który był bardzo bogatym człowiekiem i posiadał wiele stada liczące wiele tysięcy koni, zdecydował się na gest, w trakcie którego rozdał swoim dotychczasowym wrogom 1500 wierzchowców. No, 1500 wierzchowców, suma ogromna z jednej strony, z drugiej strony Jeśli chodzi na przykład o wspomnianych wcześniej przeze mnie Indian Nez Perce, to 1500 koni potrafił posiadać jeden bogaty wojownik. Także byli i tacy bogacze wśród Indian. Zresztą koń w pewnym momencie stał się wyznacznikiem bogactwa i praktycznie, jeśli chodzi o Indian prerii, Indian z równin, bogactwo człowieka mierzono ilością posiadanych przez nich koni. Dla porównania powiem, że najbogatsze plemiona żyjące na północy, plemiona Wron czy Siuksów, posiadały zdecydowanie mniej koni niż ich sąsiedzi z drugiej strony Gór Skalistych i zwykle na rodzinę mogło przypadać od 10 do 15 koni i to już było dużo. To już było dużo. Pamiętajmy o tym, że 2-3 konie potrafiły przenieść praktycznie cały dobytek rodziny. Na ten dobytek składało się przede wszystkim tipi, czyli dom. Ten dom często był dzielony na dwie części, bo w jednej części był zbyt wielki, żeby można go było załadować na te wspomniane przeze mnie włóki. Dzielono go na dwie, czasami na trzy części, przewożono na dwóch, trzech koniach, włącznie z tyczkami, które tworzyły włóki w trakcie transportu, a później można je było wykorzystać do postawienia szkieletu tipi. Po narzuceniu poszycia ze skór bizonich, dwie kobiety, doświadczone indyjskie kobiety, potrafiły taki dom postawić i wyposażyć w ciągu godziny. No więc jest to duża sztuka.
A jak to było z końmi na wschodnim wybrzeżu?
No pamiętajmy, że na wschodnim wybrzeżu w zasadzie koni nie było. Tamtejsi Indianie żyli głównie w lasach. Poza tym przybysze z Europy, którzy osiedlali się na wschodnim wybrzeżu, a byli to przede wszystkim Anglicy i Francuzi, nie przywozili ze sobą koni. Zresztą im te konie <laughs> nie były potrzebne w pierwszym okresie, bo no gdzie w lesie na koniu jeździć? No bezsens zupełny. Oczywiście w późniejszych latach, w wieku XIX, kiedy zaczęły powstawać farmy, konie oczywiście wykorzystywano, ale przede wszystkim do pracy na roli. Także możemy przyjąć, że ci Indianie, którzy żyli na wschód od rzeki Mississippi, albo koni nie posiadali, albo posiadali je w niewielkiej ilości. Natomiast koń był przede wszystkim kojarzony z Indianami żyjącymi na zachód od rzeki Mississippi, czyli między Mississippi i Górami Skalistymi. To już powiedzieliśmy sobie te typowe plemiona prerii, Siuksowie, Czejenowie, Arapachowie, Paunisi, Komancze, Kajoła, kilka innych, Assiniboini, kilka innych.
I te plemiona, które żyły na zachód od Gór Skalistych, to już wspomniałem, Indianie Palouse, Nez Perce, Yakima, Coeur d'Alene. Z tym, że to oni się zajmowali głównie hodowlą. Natomiast ci Indianie żyjący na prerii wykorzystywali konie nie tylko do transportu, ale pamiętajmy, że w ich życiu ogromną rolę jeszcze pełniła wojna i polowanie. I w pewnym momencie zaczęli te konie wykorzystywać także w tych dziedzinach. Wcześniej polowali pieszo, wcześniej walczyli pieszo. Kiedy poznali wartość konia, dosiedli go, opanowali sztukę jeździecką. A tutaj jeszcze cofnę się do tych sławetnych Komanczów, o których wspomniałem. Komancze podobno, Komancz bez konia był pokraczny i poruszał się bardzo niewdzięcznie, nieciekawie. Natomiast na koniu nie miał sobie równych. Taka opinia panuje o Komanczach. Zresztą większość Indian z równin uchodziła za doskonałych kawalerzystów, nawet oficerowie amerykańscy, generałowie uważali, że Indianie z równin są najlepszą lekką kawalerią na świecie. Taka była opinia między innymi generała George'a Crooka, czy też generała Nelsona Milesa. Tych, którzy najbardziej wyróżnili się w walkach z Indianami w drugiej połowie wieku XIX. Koń sprawił, że Indianie mogli nie tylko dalej wędrować, ale także dalej wyprawiać się przeciwko swoim wrogom. Mogli wyprawiać się dalej na polowania. Trzeba powiedzieć o tym, że z czasem, chociaż większość wierzchowców, czy większość koni, przepraszam, posiadanych przez Indian pełniła rolę koni roboczych, to niektóre sztuki tresowano i trenowano specjalnie do tego, aby wykorzystywać je do polowań, szczególnie polowań na bizony, bądź do wojny. Koń wykorzystywany do polowania, tak zwany buffalo runner, czyli ten, który potrafił gonić bizony, był tak świetnie wyszkolony, że nie tylko nie bał się tych potężnych zwierząt, ale potrafił biec, mając na grzbiecie jeźdźca uzbrojonego najczęściej w łuk lub włócznie, później także w karabin, równolegle do zwierzęcia w taki sposób, żeby łowca mógł to zwierzę ustrzelić. Koń był jeszcze na tyle sprytny, że potrafił reagować na zachowanie się pędzącego obok bizona, na przykład uskakiwać przed jego rogami, bo no, nie łudźmy się, bizony potrafiły także swoimi rogami buść.
swoich wrogów i dobrze wyszkolony koń potrafił odskakiwać na bok i nie dać się zranić czy też zabić. Z kolei konie bojowe, konie wojenne były na tyle świetnie wyszkolone, na tyle świetnie przygotowane, że na przykład nie bały się wrzasków, nie bały się huku, nie bały się odgłosu strzałów. Potrafiły reagować wyłącznie na uścisk kolan czy ud jeźdźca. Indianie najczęściej w trakcie walki czy polowania ręce mieli zajęte. Łuk, broń albo do ustrzelenia bizona, albo do walki z wrogiem, więc mogli się w zasadzie posługiwać tylko uściskami kolan, a pamiętajmy, że siodeł nie znali. Najczęściej jeździli na oklep, co najwyżej mieli coś w rodzaju czapraka w postaci skóry czy też koca, więc tutaj posiadanie takiego dobrego czy dobrze wyszkolonego konia było wielkim atutem. Chcę powiedzieć, że te bogate plemiona z równin, posiadające często wielotysięczne stada, pasły je na ogół z dala od obozu, ale te najbardziej cenne konie wojownicy trzymali blisko namiotu. Z dwóch powodów. Po pierwsze, żeby nie zostały skradzione przez wrogów, a to się często zdarzało, a po drugie, żeby w razie napadu nieprzyjaciela móc od razu wskoczyć na konia i stanąć do walki. Bądź na znak, że w pobliżu znajduje się stado zwierząt, stado bizonów, móc dosiąść konia przeznaczonego do łowów i natychmiast wyruszyć na polowanie.
A jak teraz wygląda sytuacja z mustangami? Czy są jeszcze dzikie konie?
Są dzikie konie, jest ich stosunkowo niewiele, najczęściej żyją w parkach narodowych, gdzie nikt im nie przeszkadza, ale trzeba pamiętać o tym, że Indianie obecnie mieszkający w rezerwatach nadal hodują konie, nadal te konie są przedmiotem handlu, nadal są wykorzystywane do różnych prac, ale także do ceremonii, do pochodów. Ja tutaj jeszcze wspomnę o tym, że w czasie, kiedy teren dawnych wielkich równin i sąsiadujących z nią prerii stał się przedmiotem prywatnej własności, kiedy zaczęto tam zakładać farmy, rancza, dzikie zwierzęta traktowane były jako szkodniki przez farmerów. W związku z czym do tych dzikich zwierząt po prostu strzelano, zabijano je. Wiele dzikich koni zostało wybitych w ten sposób, żeby nie niszczyły zasiewów, żeby nie niszczyły pastwisk.
O ile mi wiadomo, zdarzały się nawet takie sytuacje, że do stad dzikich mustangów strzelano nawet z broni maszynowej ze śmigłowców, więc to była zupełna jatka. Na szczęście część z nich objęto ochroną, wiele koni przetrwało. Niektóre, jak już wspomniałem, mieszkają czy żyją sobie w tej chwili w parkach narodowych, gdzie nikt im nie przeszkadza. Do dzisiaj pozostają symbolem tych konnych Indian, o których wspominaliśmy. I na koniec taka oto ciekawostka. Dla przeciętnego odbiorcy Indianin kojarzy się z wojownikiem w pióropuszu siedzącym na koniu. No, to jest oczywiście nie do końca prawda, tylko część możemy w ten sposób zakwalifikować, ale najciekawszą rzeczą jest to, że ten okres tych konnych wojowników, konnych Indian trwał zaledwie 100 lat. 100 lat. Biorąc pod uwagę to, że Indianie pojawili, pierwsi Indianie czy paleoindianie, przodkowie współczesnych Indian pojawili się w Ameryce, przechodząc z Azji około 30 tysięcy lat temu, to porównajmy 30 tysięcy lat życia człowieka pierwotnego, później bardziej cywilizowanego na terenie Ameryki Północnej, a jedynie 100 lat od mniej więcej 1750, 1770, 1870, kiedy w zasadzie zakończyła się era wojen indiańskich, kiedy Indianie zostali osadzeni w rezerwatach. Naprawdę okres krótki, a jednak właśnie ten okres będzie nam się zawsze kojarzył z Indianinem z Ameryki Północnej.
Jarku, dziękujemy Tobie za ten odcinek, a słuchaczy serdecznie zapraszamy do wysłuchania kolejnych.
Dziękuję uprzejmie. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.